Hala Izerska i Chatka Górzysty to takie jedno z najbardziej charakterystycznych, najbardziej popularnych i najbardziej obleganych miejsc w Górach Izerskich. I jak dotąd zrobiliśmy wszystko, żeby nigdy tam nie być. I tak się składa, że dziś idziemy tam zobaczyć. Od strony Świeradowa można tam dojść na kilka sposobów. Można sobie wjechać albo wejść na Stóg Izerski i iść ze Stogu Izerskiego. Można z Rozdroża Izerskiego po drugiej stronie, ale można też szlakiem niebieskim przez Polanę Izerską, którym to szlakiem właśnie podchodzimy. Jest to ponad godzina takiego no konkretnego podejścia. Po prostu jest mozolne i trochę takie nawet wyczerpujące.
A wiemy, bo wczoraj szliśmy w bardzo wysokim upale tą samą drogę i było dużo ciężej, chociaż było 10 stopni więcej. Więc dzisiaj to jest luzik.
To dzisiaj jest luzik, wczoraj 32, 34, dzisiaj 22, więc zupełnie inaczej się odczuwa. Idziemy. Powiedziałem godzina, ale godzina to oczywiście do Polany Izerskiej, a z Polany Izerskiej jeszcze 50 minut do Hali Izerskiej, dla ścisłości. No tak już z pewnej wysokości mamy tutaj widok na Sępią Górę naprzeciwko. Pięknie. No. Jest też tutaj bardzo fajna wiatka.
Źródło Adama.
Jest to źródło doktora Adama. Nie Albana, tylko Adama. No i w tym momencie jeszcze tego do końca nie wiemy, ale być może nie skończymy na Hali Izerskiej. Mamy pewien plan, mamy pewien pomysł, no ale o tym później. I oto jest Polana Izerska. Polana Izerska, nie hala jeszcze, czyli miejsce w 3/4 drogi do chatki górzystów na naszej trasie. Takie piękne miejsce. Wysokość tegoż to 965. Jeszcze 50 minut do hali. Kolejna fajna wiateczka, taka super naprawdę jest z okienkiem. Wygląda jak taki przystanek PKP gdzieś zapomniany jakiś. Fajne, fajne.
No, ścieżka jest mało górska. Jest tutaj asfaltowa dojazdówka do schroniska. Widoczków też nie ma żadnych. No.
No nie, no to jest ładny widok, tylko że ulica po prostu.
Ale idziemy, idziemy. I docieramy powoli do tych połaci hali izerskiej, która się tam ciągnie aż 3 kilometry na stronę czeską. Tam ścieżynka ciągnie aż do schroniska. Pięknie. Ogromna przestrzeń. Piękne, piękne. No, widok jest przepiękny. Tyle przestrzeni. Taka odległość tutaj. I tak jak tu się sprawdza ten fakt, że góry najlepiej oglądać z nizin. No tutaj mamy takie obniżenie niziny. Jest to też najzimniejsze miejsce w Polsce. Najzimniejsze, bo tutaj do tego obniżenia nie dociera ciepłe powietrze. Teren jest otoczony górami, z gór spływa zimne i tu zostaje, także nawet w lipcu w tych rejonach bywały ujemne temperatury. No i to miejsce z tego słynie, że jest najchłodniejszym w Polsce. No i wszędzie tu mamy porozrzucane ruiny zabudowań, tu, tam i tam wcześniej też było. No, bo kiedyś swego czasu tutaj normalnie były chatki, mieszkali tu ludzie. I to tak do czasu II wojny światowej. Tam mamy odejście żółtego szlaku w kierunku Smryka i Smreka, albo ogólnie w kierunku Stogu Izerskiego. A sama Hala Izerska ciągnie się 3 km w tamtą stronę przez chatkę Górzystów i dalej. I dalej. No i słynna i sławetna chatka Górzysty. Przed nami punkt docelowy całych pielgrzymek tutaj na hali i w okolicach. Tak? A oto przyczyna niekończących się kolejek do chatkowego bufetu, czyli osławione w całych Sudetach naleśniki. W dwóch wersjach, z jagodami i z pieczarkami.
Palicznik po czeskiej stronie. Fajny taki skalisty wierch z drabinkami. No i wymyśliliśmy sobie, że tam teraz spróbujemy się dostać. <clears throat> Zatem tutaj z hali Izerskiej odbijamy żółtym szlakiem do Smryka i Smreka i stamtąd podejdziemy na Palicznik. Jeśli się uda, to się uda, jak nie, to nie. Jeszcze jeden taki rzut na halę Izerską, bo za chwilę się zanurzymy w las. Karkonosze. Pięknie, pięknie. Kawał terenu. Coś wspaniałego. O, większość tras po polskiej stronie Izerów wygląda właśnie tak. Jest droga, są drzewa na wysokości 1000. No i tak to w większości miejsc jest, widoków żadnych. Tu mamy jeszcze 6 km żółtego szlaku aż do rozdroża pod Smrekiem. No i tak idziemy i tak to właśnie wygląda. A tu mamy pomost piękny nad rzeką Izera. Płynie sobie, szumi urokliwie i fajnie jest. O, kilometr przed rozdrożem już się droga robi taka typowo górska, bardzo fajna. Trochę podmokła dziś. No, trzeba się tu troszkę naskakać po korzeniach i po kamieniach. O. Smryk. Dotarliśmy do Smryka i kierujemy się dalej na południe. O, i tu już ze szlaku się rozpościerają piękne panoramy na czeską stronę Izerów. Coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Zobaczymy, jak to bliżej to wszystko wygląda zaraz.
I teraz tak, może to widać, może nie. Ten tutaj taki w dole ciemny kontur. Tam jest skałka i to jest właśnie palicznik. I tam na pewno dziś nie pójdziemy. Nie pójdziemy. Pójdziemy tam innym razem. No niestety, robimy odwrót. Miał być palicznik, nie będzie palicznika. Kontuzja stopy kasuje nam ten zamiar. Ból jest, musimy wracać. Także filmik skończymy troszkę szybciej. Wracamy na Stóg Izerski i kierujemy się na Świeradów. No to dotarliśmy do Stogu Izerskiego. Miało być dzisiaj 36 km z palicznikiem. Na ten moment mamy 22. Ze Stogiem Izerskim niestety kontuzja nie pozwala nam na dalszą drogę. Musimy jakoś te siły, które pozostały, wykorzystać na zejście na dół. No niestety tak, <laughs> tak to jest.
Żegnamy Was pięknym widokiem.
Czasem tak bywa. No, będziemy na pewno chcieli wrócić i kontynuować może z innej lokalizacji, jakoś inaczej, żeby już nie dublować tych tras, które znamy. A te znamy tutaj, niestety. Więc będziemy kombinować inaczej. No a tymczasem widoczki ze Stogu.